Siema! Dzisiaj nieodzowny element każdego mistycznego zestawu dyskotekowego, jakim jest biceps. Biceps i klata. Dzisiaj porozmawiam sobie o bicepsie. 5 najlepszych ćwiczeń, które według mnie powinieneś robić, żeby zrobić wielkie baniaki. Słuchajcie, pierwsze ćwiczenie, jakie chciałbym Wam zaproponować, to uginanie ramion na ławce skośnej, oczywiście w wersji unilateralnej, w której używamy każdego ramienia z osobna. Mocno odwodzimy łokcie do tyłu, przez co możemy mocniej zaangażować głowę krótką. Dopinamy mięsień. Oczywiście, zauważcie, w każdym powtórzeniu staram się wykonać taką mikropauzę i mocno rozciągnąć w całej długości biceps, tak żeby pracował on jak najbardziej optymalnie. Drugie ćwiczenie, jakie chciałbym Wam zaproponować, to uginanie ramion ze sztangą prostą. Prostą z racji tego, że nasze nadgarstki są w pozycji supinacji, przez co możemy mocniej zaangażować biceps. Oczywiście takim dodatkowym trikiem, który możemy sobie zastosować, to jest elewacja w maksymalnej koncentracji, czyli w momencie, kiedy mamy ten biceps spięty, staramy się delikatnie unieść łokcie i oczywiście spiąć je razem, przez to będziemy w stanie mocniej zaangażować bicepsy. Oczywiście możemy to ćwiczenie też wykonywać ze sztangą łamaną, jeśli mamy jakieś problemy z mięśniem naramiennym. Kapitalna sprawa. Słuchajcie, kolejne niezastąpione ćwiczenie modlitewnik, znany od lat, klasyczny, ukochany, no po prostu modlitewnik, co tu dużo mówić. Słuchajcie, kolejne kapitalne ćwiczenie to hammer curl, czyli uginanie młotkowe. I tu wariantów tego ćwiczenia jest bardzo wiele, a ja chciałbym Wam pokazać przede wszystkim to klasyczne uginanie młotkowe, w którym jakby nie przemieszczamy łokci, staramy się trzymać blisko ciała i zwyczajnie uginamy ramię. Zwróćcie uwagę, że każde powtórzenie, które wykonuję, jest dopięte, jest przypięte w górze w fazie koncentrycznej, w fazie ekscentrycznej staram się maksymalnie te bicepsy rozciągnąć. W tym ćwiczeniu bardzo mocno angażujemy mięsień naramienny, który uwydatnia jakby nasze bicepsy. Słuchajcie, i na sam koniec kapitalne ćwiczenie. Wielu twierdzi, że to jest ćwiczenie, które uwydatnia szczyt bicepsa, co jest dalekie od prawdy, ale ćwiczenie, w którym naprawdę bardzo mocno możemy ten biceps poczuć. Ćwiczenie, w którym musimy mocno odwieść łokieć do przodu, usztywnić nadgarstek i dopiąć w każdej fazie koncentrycznej, tak żeby poczuć naprawdę szczyt tego bicepsa. Faktycznie jest to odczuwalne w szczycie bicepsa, ale nie do końca wpływa to na rozwój tego szczytu. Kapitalne ćwiczenie, polecam. Zajebisty zestaw w ogóle dzisiaj. Dzisiaj w takim super szybkim wydaniu, ale moi drodzy, za niedługo wracam do Was z pełnymi odcinkami. Zbliża się sezon startowy, więc pracy mam co niemiara. Dzisiaj póki co zadanie domowe, trenujecie bicepsa. Do zobaczenia, łapka w górę, subskrypcja. Widzimy się następnym razem.
I believe I can fly.